Nie jesteś leniwy, ty jesteś przebodźcowany. Każdego dnia dostajesz więcej bodźców niż człowiek w średniowieczu przez całe życie. A potem dziwisz się, że nie potrafisz skupić się pięć minut bez telefonu. A co jeśli nie jesteś uzależniony od telefonu, tylko od dopaminy, którą ci daje? I w tym filmie chciałbym pokazać Ci, jak działa neurobiologia uzależnienia od bodźców, dlaczego porno, scrollowanie i hałas robią z nas zombiaków i jak w trzydzieści dni odzyskać kontrolę nad swoim mózgiem, ale naukowo, nie motywacyjnie. Ale najpierw musisz zrozumieć, dlaczego twój mózg sam wciąga cię w to bagno. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski, na co dzień jestem trenerem personalnym, ale na tym kanale pomagam facetom nie tylko odzyskać formę fizyczną, ale też mentalną, bo dopóki jesteś niewolnikiem bodźców, nie zbudujesz żadnej dyscypliny. Współczesne przebodźcowanie, czyli ukryte uzależnienie. Przeciętny Polak spędza od czterech do sześciu godzin dziennie na telefonie. To jedna czwarta życia. Pew Research Center dwudziesty trzeci rok i Statistica i Statista dwudziesty czwarty rok. To nie jest przypadek, tylko to jest z góry zaprojektowane, bo każda aplikacja walczy o twoją uwagę jak hazardzista przy ruletce. TikTok, Instagram, YouTube Shortsy to jest dosłownie kasyno twojego czasu. I ty nie jesteś słaby, tylko po prostu grasz w grę, w której ktoś inny, lepszy od ciebie, w sensie, że ma lepszą wiedzę odnośnie mechanizmów w mózgu, ustalił zasady, do których jeszcze nie jesteśmy dostosowani. I wyobraź sobie, jakie to jest przesrane, że w tych właśnie większych firmach zatrudniają właśnie takich behawiorystów od uzależnień, od jakichś kasyn, od różnych takich głupich rzeczy i zatrudniają ich tylko i wyłącznie po to, żeby cię uzależnić, żebyś dłużej siedział w gównie, żebyś dłużej scrollował te media społecznościowe, żebyś widział każdego, kto jest lepszy, bogatszy, z większym fiutem, z większym stanem konta, z większymi mięśniami i nie dość, że marnujesz czas i cenne życie, gdzie w tym czasie mógłbyś się spotkać z przyjacielem, pójść na rower, pójść na siłkę, tworzyć swoje idealne życie, to siedzisz w tej apce, porównujesz się, czujesz się gorzej i chyba jakiś, i chyba C E O Netflixa powiedział takie słowa, że naszym największym wrogiem czy tam konkurentem jest sen, nie? Wyobraź sobie, jak to trzeba mieć najebane w bani, żeby być dumnym z czegoś takiego. Ale dla kontrastu podobno gość, który wymyślił lajka na Facebooku, podobno przeprasza za to. Chuj wie, czy to prawda. Ale przejdźmy do kolejnego punktu, czyli uzależnienia behawioralne. Nie potrzebujesz substancji, żeby być niewolnikiem. W D S M pięć i I C D jedenaście pojawiły się nowe kategorie. Uzależnienie od internetu, uzależnienie od gier, uzależnienie od hazardu, uzależnienie od pornografii. Grant i współpracownicy dwa tysiące dziesiąty rok wykazali, że mechanizmy kompulsji w mózgu są takie same jak w alkoholizmie czy narkomanii. Różnica nie jest w substancji, tylko w bodźcu. I za chwilę pokażę Ci, dlaczego to nie dopamina Cię uzależnia, tylko sposób, w jaki, w jaki ją zdobywasz. Dopamina, czyli nie chodzi o jej ilość.
Volkow i współpracownicy, jedenasty rok. Nadmiar stymulacji równa się desensytyzacja receptorów dopaminowych, czyli twój mózg przestaje reagować na normalne bodźce. Dlatego kiedyś cieszyła cię kawa z przyjacielem, a dziś trzydzieści sekund bez telefonu to jest ogromna tortura. I wyobraź sobie, że codziennie krzyczysz do mózgu, tele, do mózgu megafonem i w końcu twój mózg się wkurwi i przestanie to słyszeć. I co mamy tu dalej? Sescors i współpracownicy, dwa tysiące trzynasty rok. Układ nagrody przestaje rozróżniać realne nagrody od cyfrowych. I w takim przypadku dopaminowy detoks to nie jest detoks, tylko to jest reset dosłownie wrażliwości twojego mózgu i receptorów dopaminowych. To jak kalibracja głośności w systemie, który od dawna gra za głośno. Smartfony i media społecznościowe, czyli nowy hazard. Nie musisz iść do kasyna, żeby przegrać wszystko. Wystarczy, że otworzysz Instagrama, TikToka lub YouTube Shortsy. I mechanika, i tu wchodzi mechanika Variable Reward, czyli ta sama, którą używał Skinner na szczurach. Scrollowanie równa się dźwignia, lajki i powiadomienia to jest nagroda, a brak lajków to jest kara. Czyli wskutek tej kary jeszcze więcej scrollujesz, żeby dostać lajka, czyli nagrodę. I mamy Alter, Altera A, dwa tysiące siedemnasty rok, Irresistible. Każda aplikacja to eksperyment behawioralny. Ale to dopiero początek, bo istnieje bodziec, który przebija wszystko inne. Pornografia, czyli neurobiologiczny sabotaż. Kühn i Gallinat z dwa tysiące czternastego roku. Więcej porno równa się mniej szarej materii w jądrze ogoniastym. Mózg dosłownie się przebudowuje. Von i współpracownicy z dwa tysiące czternastego roku. Osoby uzależnione od porno reagują jak narkomani na widok igły. Nie potrzebują nawet substancji, tylko wystarczy obraz. Prowse i współpracownicy dwa tysiące piętnasty rok. Próbowała to obalić, ale dane są jasne. Układ nagrody nie rozróżnia bodźca seksualnego od narkotyku. Efekt Coolidge'a, czyli ciągłe szukanie nowego partnera równa się ciągłe nowe dopaminowe strzały, czyli desensytyzacja, impotencja psychiczna, brak przyjemności z realnego kontaktu. I ty nie jesteś chory, tylko twój mózg po prostu przestał reagować na normalność. Kolejna ważna sprawa, czyli hałas, multitasking i sensory overload. Świat nie jest już cichy. Niestety, cisza to luksus dwudziestego pierwszego wieku. Podcast, muzyka, rozmowy, reklamy, notyfikacje. Dosłownie zero resetu. Krause dwa tysiące szesnasty. Cisza regeneruje układ nerwowy szybciej niż sen. Brogaard i współpracownicy dwa tysiące siedemnasty rok. Cisza aktywuje Default Mode Network, czyli sieć refleksji i samoregulacji. Więc pytanie do ciebie, kiedy ty ostatni raz byłeś w ciszy? Bez muzyki, bez słuchawek i bez ludzi. Bo przebodźcowany mózg równa się rozproszony umysł, a to równa się słaba dyscyplina. I to nawet nie chodzi o silną wolę, bo ona jest, jak wiemy, ograniczona, bo to jest dosłownie brak przestrzeni w głowie, czyli śmietnik w głowie. Ale jest dobra wiadomość, czyli neuroplastyczność. Doidge z dwa tysiące siódmego roku, mózg zmienia się przez całe życie, czyli nadzieja nawet dla najstarszych. Ale tylko jeśli przestaniesz mu przeszkadzać.
Tang i współpracownicy z dwa tysiące piętnastego roku. osiem tygodni regularnej medytacji zmienia strukturę mózgu, rośnie objętość kory przedczołowej, odpowiadająca za samokontrolę. To znaczy, że dosłownie możesz przeprogramować swój mózg, ale nie przez afirmację, chociaż przez afirmację trochę też, ale żeby afirmacje miały sens, to musi za tym iść działanie. Jeżeli afirmujesz działaniem, wtedy też go przeprogramujesz. Ale bardziej go też przeprogramujesz przez praktykę ciszy i koncentracji. Cisza, czyli tak jak jest tutaj teraz, u mnie jest bardzo cicho, poza moim głosem to nic nie słychać. A koncentracja, no to robisz jedno zadanie na raz, jesteś skupiony. Proste, proste. No, więc to jest tyle z teorii, ale teraz sobie przejdźmy do praktyki, czyli strategię wyjścia science-based. Pierwsza strategia, oczywista, ale trudna, czyli ograniczenie telefonu. Ustaw czas ekranu i usuń osiemdziesiąt procent aplikacji. Efekt minimalizmu równa się mniej triggerów. Moment App Studies pokazują, że sam pomiar czasu korzystania z social mediów i codzienne patrzenie na niego redukuje użycie o dwadzieścia pięć procent. Bo jak będziesz codziennie widział, że na Instagramie jest po trzy godziny, to trochę cię to zaboli. I możesz sobie przeczytać na ten temat więcej książkę Cala Newporta, Cyfrowy minimalizm, bardzo ją polecam, jest bardzo spoko. Druga sprawa, o-, odstawienie porno. Stopniowe ograniczanie zamiast zero-jedynkowego odcięcia. Na start bardzo dobrą zmianą jest w-, zamiast filmów przejście na zdjęcia. Jak masz strony z filmami, to nie uwierzysz, są strony z nudlami i z softami. I takie mni-, bardziej statyczne ujęcia mniej ci rozpieprzają mózg, więc to jest pierwszy krok w stopniowym ograniczaniu, a potem dopiero z tych zdjęć będziesz redukował coraz bardziej, aż dojdziesz do zera, no nie? A jeżeli to nie zadziała, no to C B T, terapia poznawczo-behawioralna. Według Krausa i współpracowników z piętnastego roku jest to bardzo dobre rozwiązanie i celem jest oczywiście zmiana przekonań, a nie walka z popędami. Trzecia sprawa, czyli redukcja hałasu. Wprowadź okno ciszy. trzydzieści minut dziennie, bez dźwięków i bez telefonu. Spacer bez muzyki. Aktywacja układu przywspółczulnego, czyli regeneracja neuronów. Zrób to jutro rano, albo jeżeli oglądasz to rano, to zrób to teraz. Jedna godzina bez telefonu i zobacz, jak bardzo to boli. Zobacz sobie, sprawdź to sobie. Teraz żyjemy w takich właśnie czasach, że jak wyjdziesz na spacer bez telefonu, to jest cierpienie i to daje do myślenia. Bo wyobraź sobie, taki neandertalczyk zapierdalał po osiem godzin, robił trzydzieści koła kroków i nie było mu źle, że nie ma kurwa słuchaweczek, AirPodsów i Spotify'a, no nie? Więc podsumowanie. Odzyskaj swój własny układ nagrody. Bo najlepsze i najgorsze w tym wszystkim jest to, że to nie technologia cię niszczy. Wiadomo, że technologia też nie ułatwia nam wyjścia z gówna, ale niszczy cię brak świadomości.
I neurobiologia, fajnie, że jest, bo ona tłumaczy to wszystko, ale ona nie usprawiedliwia. I ty masz wybór. To od ciebie zależy, czy odzyskasz kontrolę nad dopaminą, czy zostaniesz w tym gównie, w którym jesteś teraz. Bo codzienna higiena bodźców to jest nowa forma siły. Siły, której nie zobaczysz w lustrze, ale poczujesz w spokoju umysłu. I nie potrzebujesz kolejnych tipów, kolejnych filmów o tym, jak zredukować social media, kolejnych aplikacji, tylko potrzebujesz ciszy i odwagi, by w tej ciszy przeżyć, wytrzymać w niej i jeszcze ją polubić. Więc jeżeli chcesz odzyskać kontrolę nad swoim własnym życiem, zacznij od siebie i koniecznie zasubskrybuj ten kanał, bo tu uczymy się nie jak żyć szybciej, tylko jak odzyskać siebie i cenny czas i być panem swojego życia. Do następnego.